Cześć, witam was wszystkich na kanale Świat Komiksów. Dziś kolejna część przygód Clementine w księdze pierwszej. Także lecimy z rozdziałem dziewiątym. Clem. Clem. Uciskaj to. Nie czuję rąk. Pozwól mi. Musimy zabrać stąd Rikę. Nie jest dobrze. Jak sądzisz, jak głęboki jest śnieg? Zabiję cię. Moja siostra i ja zostawimy wasze pieprzone ciała na, na tej górze. Powodzenia w szukaniu swojego pistoletu pod tym całym śniegiem. Clem. Oliwia, weź to. Daj spokój. Oliwia. Zamknij się. Oliwio, proszę. Wszystko, co, co zrobiłam, było dla nas, dla ciebie. Zawsze cię chroniłam, prawda? Kiedy jedzenie nam uciekło, stawałam w kolejce przed tobą, żeby mogli mnie zjeść jako pierwszą. Nie pamiętasz? My, my powinniśmy wybić dziurę w dachu, chyba. Clementine, skarbie, nie pozwól mi tu umrzeć. Oliwia, chodź tu. Zostaw ją w spokoju. W porządku, Rika, już idziemy. Musiałam, musiałam go zabić. Chciał cię odebrać ode mnie. Tim mi powiedział, żebym nie pozwoliła ci odejść. Uważaj, Rika, śnieg ciężko spadnie. Oliwia, Clem, wiem, skup się na mnie. Nigdy nikogo nie kochałaś, Clementine, widzę to. Nie masz pojęcia, jak daleko się posunęłam, co zrobiłam. Nie płacz. Skończyłam z tobą i twoimi popieprzonymi pomysłami. Oliwia, to boli.
Ze wszystkich na tym świecie, których twoja siostra mogła wybrać. Miałaś tyle szczęścia, że to był Amos. Mam ją. Mogę iść spać? Nie. Pakujcie wszystko, co uda wam się znaleźć i... Pożegnajcie się, jeśli chcecie. Powiedz matce. Naciągnij niżej tę czapkę. Ja nie... nie dam rady. Nie bądź głupia. Chcesz stracić swoje uszy? Myślę, że wciąż tu jest. Widziałam go. Wiem, że jest. Oliwio, czy ty... Śnieg jest za głęboki, moja proteza... Och, połóż mi ją na moich plecach. Przepraszam. Oddychaj, Rika. Prowadź. Znalazłam. Zemdlała. Co my zrobimy? Zabiorę ją na dół. Jesteś pewna? Ja nie mogę. Ona nie może. Ona nie chce. Zniesiemy ją na dół i wyciągniemy kulę. Dobrze. Tak. Trzymaj tak ciasno, jak potrafisz. Ławki są zardzewiałe. A co z tobą? Będę za wami. Dobrze, dobrze. Nic ci nie będzie. Mamy tak wiele do zrobienia. Tak wiele, by patrzeć też w przód. I wielu ludzi, którzy wciąż są w okolicy. I ludzi, których już nie ma. By byli z nas dumni. I to już koniec historii w rozdziale dziewiątym. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie coś po sobie. Życzę wam dobrego, bezpiecznego, szczęśliwego i przede wszystkim zdrowego tygodnia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!